Witamy w kolejnym filmiku. Dzisiaj powiedziałbym, że prawie klasyka, ponieważ M cztery od G and G, tym razem C M, a więc Combat Machine, czyli seria trochę tańsza, Wild Hog trzynaście i pół cala długości. Czyli takie co do trochę dłuższe i powiedzmy, że bardziej leśne. Jest to wersja C M, czyli Combat Machine, a więc jest to seria replik, gdzie G and G troszeczkę przeoszczędziło, robiąc body nie z aluminium, a z tworzywa sztucznego. Natomiast cały mechanizm i jakość została standardowa dla G and G, czyli dodajmy, że bardzo niezła i całkiem wysoka. Tak to się prezentuje, Jezusie, w pudełku. A w pudełku mamy to, co nas najbardziej interesuje, czyli naszego Wild Hoga trzynastkę. To, co nas powinno zainteresować, ale pewnie nikogo, czyli książeczka z instrukcją obsługi, z ładnymi zdjęciami, co i jak, wszystko wyjaśnione. Więc jeżeli ktokolwiek będzie nie wiedział, co tu jak działa, to macie instrukcję albo ten filmik w internecie. Magazynek typu high cap, typowy G and G, a więc gumowany i wyprofilowany jako chwyt przedni. High cap, pojemność około trzystu kulek, które podkręcamy tą, tym kółkiem. W komplecie jeszcze mamy wycior i co jeszcze mamy? I mamy jeszcze muszkę. Szczerbinkę mamy zamontowaną. I to wszystko. Nie mamy tutaj ani baterii, ani ładowarki, ale G and G zwykle ich nie daje w komplecie. Czasami tylko w karabinkach oznaczonych jako combo. Oznacza to, że jest combo set, czyli że mamy ładowarkę i baterię, ale dość rzadko te zestawy pojawiają się na rynku. Zabezpieczenie lufy oczywiście wyciągamy.
I mamy tu już dosyć długą leśną replikę. Przez to, że body jest wykonane z tworzywa sztucznego, ta replika jest dosyć lekka i bardzo fajna, jeżeli chodzi o manewrowość. Natomiast no jednak jest za długa zdecydowanie, abyśmy z nią biegali w C-kubie. Pewnie możemy, pewnie jak ktoś się uprze, to może z tym biegać, ale myślę, że jednak gdzieś tam w korytarzach czy w ciasnych pomieszczeniach to byłoby mega niewygodne. Bieganie z tak długą luśnią.
Jest możliwe.
Natomiast bardzo fajna replika do lasu, jeżeli chodzi o długość lufy. No i też fajna baza pod tuning, jeżeli chcielibyśmy tutaj zmieniać lufę na e, bardziej precyzyjną, e, trochę podciągnąć moc, to myślę, że bardzo fajny szturmiak z tego wyjdzie. Stokowo to ma około czterysta dziesięć F P S-ów. Oczywiście będziemy to jeszcze mierzyć. E, no i tak, kolba znana już z poprzednich produkcji G and G, w zasadzie ich prawie że znak rozpoznawczy od kilku lat, czyli kolba, którą ustawiamy sobie w pozycji, w jakiej chcemy mieć i w tej pozycji trochę nam lata, po czym dociskamy i kolba nam się blokuje, także praktycznie w ogóle nie ma ruchu, no i generalnie nie złożymy jej nawet przy mocniejszym uderzeniu w ramię. Tutaj mamy już sławny na cały świat schowek na kabanosy,
Oh yeah.
albo baterię C sto dwadzieścia trzy, albo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, albo na fajki, ale osiemnaście sześćset pięćdziesiąt to chyba nie sprawdzaliśmy nigdy, czy wejdzie. I bateria osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, to właściwie akumulator niestety nam nie wejdzie. A więc o ile mamy latarkę na dwie C sto dwadzieścia trzy, to spokojnie nam schowek się przyda. Jeżeli mamy osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, to niestety zostają nam kabanosy. E, otwieramy kolbę, wciskając tutaj przycisk na górze i po prostu przekręcamy stopkę kolby na bok. W środku mamy wtyk mała Tamiya, bezpiecznik i oczywiście układ E T U od firmy G and G. Jeżeli komuś ta elektronika będzie za mało, czyli chciałby trochę więcej trybów, trochę więcej zabawy, zawsze może założyć sobie system E T U plus plus od Peruna. Będzie to w odnośnikach, ponieważ nie ma już tu na górze, będzie pod filmem, w opisie pod filmem, w opisie, a nie w odnośniku.
W opisie.
Przyzwyczaiłem się jeszcze do starych czasów. Tak więc jeżeli komuś mało elektroniki, aczkolwiek ta stokowa jest naprawdę bardzo fajna i daje fajną reakcję na spust oraz możliwość zaprogramowania trzystrzałowej serii, no ale zawsze jest Perun, E T U plus plus, gdzie mamy dużo więcej możliwości. Też mówiliśmy o tym w poprzednich filmikach, pokazywaliśmy, na czym polegają różnice i wrzucimy link do filmu w opisie. Dobra, jedziemy dalej. Mamy już kolbę ustawioną. Za chwilę właściwie mogę już podpiąć batkę. Bateria w tym wypadku, no mamy elektronikę, więc nie będziemy się bawili w siedem czwórkę. Tylko ładujemy tutaj od razu jedenastkę, tym razem jedenastka od Nitro, tysiąc czterysta pięćdziesiąt pojemności. To jest batka, którą zamówiliśmy głównie właśnie do tego typu kolb. E, dzielona na trzy, a więc wkładamy po każdy listek w dwie komory boczne kolby i w prowadnicę kolby. Ewentualnie, jeżeli ktoś chce, to może nawet zmieścić spokojnie dwa listki w boczną prowadnicę kolby. Zaraz Wam pokażę. Niestety ta kolba, mimo że wygląda masywnie, to nie ma zbyt wiele miejsca na baterię. Dlatego te listki, to myślę, że jest taki maks, co możemy tu zmieścić. I te tysiąc czterysta pięćdziesiąt pojemności to i tak jest dość sporo jak na M cztery z taką kolbą. Dobra. Tutaj włożyłem dwie do bocznej prowadnicy, a w prowadnicę kolby po prostu włożę kable wraz z układem E T U i bezpiecznikiem. Wszystko chowamy tak, żeby tych kabli potem nie przyciąć. Dobra, mamy podpiętą batkę, jedziemy dalej. Tu mamy przyrządy celownicze. Właściwie w tym momencie jeden przyrząd celowniczy. To możemy sobie rozkładać, składać, regulować w płaszczyźnie poziomej i tym pokrętłem w płaszczyźnie pionowej. Ale my za chwilę założymy kolimator, więc na razie damy sobie spokój. Dźwignia przeładowania, która po odciągnięciu otwiera nam zamek i widzimy tutaj dostęp do komory hop-up. Zaraz Wam pokażę. Tu mamy pokrętło od komory hop-up. Niestety jest to jeszcze komora starego typu, nierotacyjna. To jest w nowszych modelach i też w trochę wyższych, ale i tak całkiem fajna. Regulujemy, ustawiamy sobie hopka, zamykamy zamek i jedziemy dalej. Body, tak jak mówiłem, z tworzywa sztucznego, zrzut magazynka, zwykły, niepowiększony selektor ognia z wyraźnym klikiem.
I bolt catch, który, jak widzieliście, nie działa. Tu mamy przeniesiony zrzut magazynka dla osób leworęcznych. Wypalone logo C M Combat Machine. Oczywiście długi front w systemie Kimot z bardzo długą szyną grzbietową, do której oczywiście możemy sobie zamontować tą muszkę. Dobra, mamy wpiętą baterię. Zaraz wam jeszcze pokażę magazynek. Magazynek, e, oczywiście nikt nie lubi high-capów, ale jeżeli już jakiś high-cap, to ten naprawdę robi robotę właśnie przez to wyprofilowanie. Więc mamy bardzo fajny chwyt, jeżeli ktoś trzyma za magazynek, czy za gniazdo magazynka, to naprawdę bardzo fajnie ten magazynek się układa, jest bardzo dobry do szybkiej wymiany. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi high-capów, to oczywiście bez problemu do G and G pasuje dużo mid-capów różnych firm. I tutaj G and G nie jest jakoś szczególnie marudny w tej kwestii i prawie wszystkie magazynki powinny dobrze podawać. Natomiast skoro już nie mamy muszki, to założymy chociaż kolimator. Tym razem dla odmiany Vector Optics, a więc kolimatorek trochę wyższej jakości, robiony do broni bojowej, aczkolwiek do broni sportowej, ale bardzo ładnie siedzi na airsofcie, bardzo fajne, e, bardzo fajne szkła, które nie mają, znaczy powłoki nie odbijają nam naszej twarzy, nie ma ghosta, jest bardzo równa, bardzo mała kropka. To akurat troszkę można by go jeszcze przykręcić, e, ale jest szybkie wypinanie z dodatkową blokadą. I tutaj śruba, którą regulujecie sobie, ścisk przed założeniem. Teraz chyba przesadziłem. Dobra. Przecież jeszcze trochę można by ścisnąć, ale nie będę teraz Was tym zanudzał. Chwyt przedni w systemie Kimot. Montujemy też bardzo szybko. Wystarczy jakiś właściwie odpowiedni klucz imbusowy. Przyznam, że zamontuję to w trochę losowym miejscu, tak żeby było to w miarę szybko. Wkładamy, przykręcamy kluczem Mamy już zamontowane. Ja celowo zamontowałem go w drugą stronę, bo tak mi jest wygodniej przy tych chwytach, zwłaszcza właśnie przy małpim chwycie, bez kciuka. Jeżeli nie mam tu stopera, to w, i tak w ten sposób nigdy nie trzymam karabina. W tą stronę wygięty zdecydowanie bardziej mi podchodzi. Montaż taki powiedzmy średnio wysoki, akurat dzięki temu nie zasłania mój paluch linii celowania, ale w komplecie z tym kolimatorem mamy też niższy montaż. Dobra, mam już tak ładnie oszpejowany karabinek, ładnie, ale nie przesadnie. Zasypiemy więc high capa kulkami, ale oczywiście po chwili sprawdzimy mid-capy z innych firm. Tak więc high capa nie zasypuję nawet do pełna, bo i po co. Oczywiście najważniejsze, czyli ochrona okularów. Dzisiaj, skoro jedziemy na bogatości z kolimatorem, to na bogatości też z okularami, czyli E S S-y. I zobaczmy, jak maleństwo od Combat Machine strzela. Wiecie co? High cap strzela znacznie lepiej, jak się go podkręci.
Ła, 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 ła.
To by, kto by się spodziewał? Mm, sorry, bo jestem jednak przyzwyczajony do midów. Tak będę to tłumaczył. Dobra, czyli próbujemy jeszcze raz. I ogień ciągły. No, trzeba było trochę mocniej nakręcić high capa albo używać midów.
Takich jak Tornado.
Tornado z systemem spinania magazynków. Trochę jak magia od Giety. Podaję.
Taki S S G jeden magazynek.
Magazynek od S S G jeden, co za zaskoczenie. Na pewno podaje. No nie wierzę. I zobaczcie, podaje do ostatniej kulki, bo ma taki dzyndzel.
A C M.
A C M, pełna klasyka. Zero problemów.
Modify.
Modify na sto dziewięćdziesiąt kulek, a więc raczej na pewno będzie podawał Ideolo. Nie mogło być inaczej z Modifyem.
Szpetna Arms.
Szpecna tani, plastikowy. Czy podaje? Oczywiście, że podaje. I to wszystko. Także tak jak mówiłem, G and G nie ma problemów, łyka większość magazynków chińskich, tajwańskich, pewnie japońskich też, tylko że akurat żadnych nie mamy do sprawdzenia. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a jeżeli już to zrobiłeś, to kliknij jeszcze w dzwoneczek i dopiero wtedy nie ominą Cię żadne nasze nowości.
Wild Hog trzynaście i pół cala, niecałe dwa i pół kilograma, jak na tak wielki karabin. Zobaczymy, ile ma nasz G and G Combat Machine. czterysta jeden F P S-ów, czterysta F P S-ów, trzysta dziewięćdziesiąt osiem, czterysta pięć i zobaczmy szybkostrzelność. siedemnaście i pół kulki na sekundę. Tak więc jeżeli ktoś chce budżetowo G and G, długo luśnie do lasu z ewentualną możliwością rozbudowy, to polecamy trzynaście i pół cala od G and G z serii C M, a więc plastikowe body, ale reszta nadal jakości G and G. Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne nasze nowości.